Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy na G4 Skinsie z saldem 30 zł z poprzedniego odcinka. Przepraszam was, że wczoraj nie było odcinka, ale byłem lekko chory. Co, zostawcie suba, lajka, jakiś komentarz możecie napisać, używajcie mojego kodu Matjus10, który daje wam 5% bonusu do wpłaty oraz skrzynkę Milspec za złoty 60 dla tych początkujących. Tutaj zobaczmy, co w niej wyleci. Negev za złotówkę, myślę, że spoko jak za darmo. Macie event Blowing Shadows, tutaj Gems Case'y, wymieniacie gemiki na różne skrzyneczki. Destiny Case'y to są lepsze od tego pierwszego. I ranking, czyli walczycie o najlepszego skina, jakim jest Talon Knife Fade. Dobra, bez przedłużania przechodzimy do odcinka. Jakbyście pytali, co mam w ekwipunku, to dalej tą emkę, której nie wypłaciłem, ale spoko. Dobra, może ktoś stworzy jakąś fajną bitwę. Milspec, o, tu, a, dołączyłem. Dobra, zobaczmy, kto tą bitwę wygra. Ale syf. No dobra, przegrywamy tą bitwę. Słabo zaczynamy, bardzo słabo. Ej, dobra. Farm na 4 osoby wleci. Farmycik na 4 osoby. Chyba nikt nie dołączy, więc trzeba szukać bitew u ludzi. Więc nie ma co, będziemy chyba jednak dołączać do typów, nie grać sami. Dobra, dajcie to jakoś. A, to jest na Goldsona. Na Goldsona to ja nie chcę. Czy tutaj coś ciekawego jest? Co my tu będziemy mieli? A tu jest coś. O, i dołączają. <clears throat> To my też dołączymy. No i dobra, trzy osoby, pewnie będzie jeden bot, tak. I dobra, zobaczmy, co nam tutaj <clears throat> wyleci <clears throat> za skinek. Wygrywamy to, 4 złote, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Fajne P90, 5 zł, dublecik zrobiony. Wyjdźmy z tej naszej bitwy. Okej. Dobra, to może jakąś skrzynkę trzeba fajną otworzyć. O, tam mnie kusi Opportunity za 7,20.
O Jezu, no. Tu wpiszemy sobie, żeby zobaczyć, jak ona wygląda, co ona ma w sobie. Okej, kosa. <clears throat> Spoko szanse, auk, fajne, o kurde, StatTrak Factory New. Nice, nice. Aha, to jest, no dobra, to jest <clears throat> słaba skrzynka. Bo tutaj i duża szansa na syf, <clears throat> małe procenty na coś ciekawego. Dobra, dołączamy do tej bitwy. Użytkownik Kamavinga dodaje już boty, dołączyła jeszcze jedna osoba. A, no i gramy w sumie z ludźmi, nie z botami. Dobra, zobaczmy, kto zwycięży tą bitwę. No i nie wiem. Mamy to. Mamy tą bitwę. Fajnie. Bardzo fajnie. 6 zł z bitewki. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Szymonek. Szymonek nie, 90% tam jest na syf. Dobra. Gdzie można tutaj jakieś wbić do jakiejś ciekawej bitewki? Do czegoś ciekawego. Dobra, sprzedajmy sobie skiny tutaj, które wygraliśmy. Mamy 35 zł, dobra. To może zróbmy bitwę na Morka, na 4 osoby. Mork na 4 osoby. No jak przegramy, to znów wyjdziemy na zera, jak wygramy, to z dużym profitem, więc spoko. Dobra, przywołajmy sobie już boty. Jedna osoba wbiła, to może już być. Może ktoś jeszcze w trakcie odliczania do botów, ktoś może jeszcze wbije. Dobra, raczej nikt. Dobra. Dwa boty, dwóch ludzi. Zobaczmy, czy może wygramy tą bitwę. Ale syf. O Boże. Dobra. Przegrywamy tą bitwę i profit też dużo z tej bitwy nie ma. Słabo, słabo. <clears throat> No dobra. To może zróbmy teraz... Czekaj, sprzedajmy sobie skina tego, co dostaliśmy. Skina pocieszenia. I może otwórzmy sobie skrzynkę z One Moment. One moment na trzy osoby. No i zobaczmy, czy tą bitwę uda nam się wygrać. To są spoko szanse na różne rzeczy. 60% syf, <clears throat> a reszta spoko. <clears throat> Dobra, ktoś to już tutaj dołączył, to dodajemy od razu bociki. Nie ma co czekać. Fajnie by było też coś zostawić co na następne odcinki. Dobra, Bot Crusher do nas dołączył. O, płomień Hantico. Fajny, fajny skin. Dobra, zobaczmy, co my dostaniemy. O, ja nie mogę. O Boże.
No to nieźle. No dobra, jeszcze bot to nam zabrał. Ale dobra, no tragedia. Lepsze skrzynki nam w ogóle nie oddają. Może lepiej dołączajmy do tych gorszych, bo gorsze lepiej <laughs> dają niż lepsze. O, tutaj jest jakaś fajna, dobra. Na Milspeka i Once Upon a Time. Za 3,20 na 4 osoby. No i zobaczmy. Pierwszy skinek. O kurde, dobra, to już nie ma szans raczej. Tutaj już nie ma raczej szans, że to wygramy. No, ale tragedia nam poleciała. Ojej, ale kiepsko. Słabo się dzieje. No dobra. Sprzedajmy tego skina. Kurde no. Co by tutaj zrobić? Nie mam pojęcia. Mam 22 złote. A, dobra, może zobaczmy. Zobaczmy po prostu bitwy. Weźmy sobie na razie od najtańszych. No dobra, coś tutaj widzę, że są jakieś bitwy, ale niezbyt ciekawe. No niezbyt ciekawe. Tutaj jest jakaś... Testurlak to nie odda. Ginold też nie bardzo. Dobra, widzowie. Nie ma co się pierdzielić, dodajemy, robimy tak zwanego all-ina. Powinniśmy z tej bitwy, jak wygramy, dużo wygrać, więc miejmy nadzieję, że tak będzie. No dobra, co by tutaj jeszcze dodać? Miniuwa jest spoko, czy nie? Nie wiem w sumie. Dobra, nie wiem, Mosby, Gold Fury. Dobra, sprawdźmy sobie może to jednak skrzynki. Przedłużę trochę, ale... Albo dobra, idziemy na ryzyko. Idziemy na ryzyko, bo nie wiem. Nie chce mi się sprawdzać nawet, co w tych skrzynkach w ogóle jest. Dobra, na pewno te dwie. Mamy jeszcze 12 zł. Miniuwa? Ten miniuwa mnie kusi, ale nie wiem. <clears throat> Czy nie lepiej dać jakiegoś Mosbiego może? Dobra, dajmy Mosbiego. <clears throat> No i Once Upon a Time na dwie osoby. No, mocna bitewka, mocna bitewka za 21,60. No jak przegramy, no to niestety. <clears throat> Jak wygramy, to chyba dużo. Nie mam pojęcia. Co tu w ogóle są za procenty w tym Mosbim? O kurde, tu jest 71% na syf. A to nawet nie wiedziałem. Ajajaj.
Chyba jeszcze nikt nie dołączy. No dobra, czekamy, czekamy. Jak nikt nie wbije, to usunę tą skrzynkę. <clears throat> Uhuhuhuhu. No. Chyba nikt nie dołączy, nie ma sensu. Straciliśmy czas tak naprawdę. Dobra, wiecie co, widzowie, może pójdziemy do bitew chyba do ludzi. Ja nie umiem tworzyć bitew, albo ludzie po prostu do nich nie chcą dołączać. 20... Nie, nie, nie. To też taka średnia, tutaj coś ciekawego, ale nie stać mnie na nią. Te turlaki same średnio. Morki. Trzy morki. Nie no, w same morki bym nie szedł. W same morki bym nie szedł. Nie mam pojęcia, jaki do bitwy dołączyć, bo tutaj są różne, a żadna jakaś mega mi się nie podoba. Aj Boże. Nie mam pojęcia. No ja nie mogę, to ja nie wiem, co ja mam robić, czy tworzyć bitwę samemu, czy co. Dobra, Mork. Niech będzie ta miniuwa. I niech będzie może sticker. Dawać na dwóch. One moment, okej, dołączył. Już nie ma odwrotu. One moment, Mork, miniuwa i sticker. One moment. O kurde, serio? Serio tak zaczyna się ta bitwa dla nas? Okej, dobra, coś nadrobiliśmy. Miniuwa, najdroższa skrzynka, ona powinna fajnie dać. O Jezu, to jest procentowa jakaś głupia. O kurde. No to dupa. Ale syf. O Boże. Ach. No to było na tyle. Najdroższa bitwa jak zawsze przegrana, nigdy mi tutaj najdroższa nie oddaje. Widzimy się w następnych odcinkach. Siema.